Zadanie czwarte z tematu ciąg arytmetyczny dwa, podręcznik Nowa Era. Wykaż, że ciąg A N jest ciągiem arytmetycznym wtedy i tylko wtedy, gdy jego wykres zawiera się w pewnej prostej y równa się ax plus b. Tu bardzo ważne jest to, że mamy wtedy i tylko wtedy, gdy. W skrócie to są strzałki w lewo i prawo, czyli będziemy musieli najpierw założyć, że wykres ciągu zawiera się w prostej y równa się ax plus b, a nas i wykazać, że jest to ciąg arytmetyczny, a następnie zakładamy, że ciąg A N jest ciągiem arytmetycznym, zatem wykres ciągu zawiera się w prostej y równa się ax plus b. Czyli musimy przeczytać najpierw w jedną stronę, a potem jeszcze udowodnić w drugą stronę. I jak to się robi? Tu musimy trochę zapisywać, więc trochę polskiego na matematyce, ponieważ zakładamy, że wykres ciągu zawiera się w prostej, czyli zapiszmy sobie w ten sposób. Załóżmy typowe zadanie na dowodzenie, że wykres ciągu A N zawiera się w prostej y równa się ax plus b. Wówczas i skoro prosta to y równa się ax plus b, w poprzednim ćwiczeniu pokazywałam Wam, że aby znaleźć teraz wzór ogólny ciągu A N, mając daną prostą, w której się zawiera, wystarczy wymienić y na A N, n w indeksie dolnym, a x zastępujemy zwykłym n. Czyli teraz zamiast y mamy A N równa się, zamiast x wpisujemy n, ale już n zwykłe, można zapisać a razy n, żeby było widać, że to jest inne A N, tu jest z indeksem dolnym n, a tu jest a razy n. I oczywiście nie zapominamy o plus b i to jest spełnione oczywiście dla n tylko naturalnych dodatnich, ponieważ ciągi rozpatrujemy dla n naturalnych dodatnich, jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Oraz skoro to ma być ciąg arytmetyczny, to musimy sprawdzić różnicę kolejnych wyrazów ciągu, czyli A N plus jeden minus A N, oczywiście n plus jeden i n to są indeksy dolne.
No i teraz a n plus jeden wyznaczamy, wstawiając zamiast n do wzoru w nawiasie n plus jeden, czyli przepisujemy a razy i zamiast n, n plus jeden. Na koniec mamy jeszcze plus b, czyli przepisujemy ten wzór tylko zamieniając n na w nawiasie n plus jeden minus i teraz musimy przepisać całe to a n, czyli a razy n plus b. Pozbywamy się nawiasów, czyli mamy a razy n plus a plus b minus, yy, minus i teraz będzie a n, a razy n i plus i minus daje minus b. Równa się. I teraz mamy tak, a razy n minus a razy n, tu jest oczywiście razy, kropeczka, to jest zero. jeden minus jeden to jest zero. B minus b to też jest zero. Redukujemy te wyrazy podobne, czyli to jest po prostu a. A skoro to jest a, a a to jest liczba, to dla wszystkich n należących do liczb naturalnych ten ciąg jest ciągiem arytmetycznym, czyli dla n należących do naturalnych, dodatnich, mamy wniosek, czyli ciąg A N, tu już jest indeks dolny, n, jest ciągiem, ciągiem arytmetycznym. Arytmetycznym. Ok. I teraz musimy zrobić w drugą stronę, czyli zakładamy, że ciąg jest ciągiem arytmetycznym i musimy e, znaleźć wniosek, musimy udowodnić, wykazać, że wykres ciągu zawiera się w prostej y równa się ax plus b. Czyli załóżmy, że ciąg A N, indeks dolny oczywiście n, jest ciągiem arytmetycznym. Ja tutaj tak często powtarzam o tym indeksie dolnym, ponieważ często uczniowie mi zapisują w ten sposób, bez kropeczki i później się sami mylą, które A N to jest jako ciąg, a które to jest po prostu ze wzoru, więc tutaj bardzo ważne jest to, żeby to był indeks dolny, a jeżeli mamy na przykład A N we wzorze, warto dać tą kropeczkę, żeby było to bardziej e, widoczne. E, jak się troszeczkę niżej zapisze, to później można się pogubić i zastanawiać, o co tutaj chodzi. E, czyli jeszcze raz, załóżmy, że ciąg jest ciągiem arytmetycznym. No i teraz trzeba napisać wówczas, co się dzieje. Czyli wówczas istnieją A jeden i R należące do liczb rzeczywistych, ponieważ A jeden to jest wartość pierwszego wyrazu ciągu, R to jest różnica ciągu, więc one już nie są naturalne dodatnie, tylko to już są liczby rzeczywiste, jakieś już określone. I tutaj akurat mają być takie, że dla każdego, i to też trzeba za każdym razem przy dowodach zapisać, że n jest naturalne dodatnie, czyli takie, że dla każdego n należącego do zbioru liczb naturalnych dodatnich nasz wzór ogólny ciągu będzie wyglądał w ten sposób. A n, indeks dolny, równa się A jeden plus n minus jeden razy r. No i następnie, jeżeli to już sobie um, nawias, um, nawiasu się pozbędziemy, uprościmy. Ja to zrobię jeszcze może, żeby każdy widział, skąd to się wzięło. Tak. No i teraz to jest równe. Najpierw zapiszemy sobie R N, ale w taki sposób, żeby było R razy N, ponieważ będziemy chcieli dojść do wzoru funkcji ax plus b, a n będzie zamienione na x, więc najpierw sobie zamieszczamy n, a potem zamieścimy całą resztę, czyli a jeden minus r. I wtedy możemy sobie zapisać, że wykres tego ciągu zawiera się w prostej y równa się ax plus b, i tutaj sobie tak zaznaczymy, czyli zatem wykres ciągu A N zawiera się w prostej y równa się ax plus b, gdzie, i tu trzeba zaznaczyć, ile jest równe to a, czyli w tym wypadku nasze a to jest r, nasze b to jest a jeden minus r. Czyli mamy już tą drugą część z tego naszego zwrotu wtedy i tylko wtedy, gdy, czyli już mamy w obie strony tą implikację, co należało wykazać. Jeszcze.